Million people listening. I'll be delighted.
Proszę mówić, profesorze.
Okay, Professor, in your own time.
Wartime planners understood that actual war aims should not be revealed.
Strategzy wojskowi rozumieli, że prawdziwe cele wojny nie mogą zostać ujawnione. Jednym z powodów, dla których media w Kanadzie lub w Belgii są bardziej otwarte, jest fakt, że to, co myślą ludzie, nie jest tam takie istotne.
Part of the reason why the media in Canada and in Belgium and so on are more open is that it just doesn't matter that much what people think. It matters very much what the politically articulate sectors of the population, those narrow minority, think and do in the United States because of its overwhelming dominance on the world scene.
Ale z powodu dominacji Stanów Zjednoczonych na arenie międzynarodowej, tutaj bardzo liczy się to, co myślą i robią nawet niewielkie grupy społeczne.
But of course, that's also a reason for wanting to work here.
Oczywiście jest to jednocześnie powód, dla którego wielu ludzi chce tu pracować.
You might call fifth freedom, the freedom to rob, exploit, to dominate, and to curb mischief by any feasible means.
Nazywana jest piątą wolnością, wolnością rabowania, wyzyskiwania, dominowania i trzymania w ryzach za pomocą wszelkich dostępnych środków.
Let's conclude, not include. The United States is ideologically narrower in general than other countries.
Stany Zjednoczone są ideologicznie uboższe od większości państw.
Furthermore, the structure of the American media is such as to pretty much eliminate critical discussion.
Prócz tego struktura amerykańskich mediów została tak skonstruowana, by wyeliminować wszelką krytykę.
Our guests are as far apart on the Contra question as American intellectuals can be.
W poglądach na sprawę Contras nasi goście różnią się tak bardzo, jak tylko mogą się różnić amerykańscy intelektualiści.
Uh, if we had the slightest concern with democracy, which we do not in our foreign affairs and never have, we would turn to countries where we have influence, like El Salvador.
Gdyby w naszej polityce zagranicznej choć odrobinę obchodziła nas demokracja, zajęlibyśmy się krajami, w których mamy wpływy, takimi jak Salwador.
Now, in El Salvador, they don't call the uh, archbishop bad names.
W Salwadorze biskupa nie obrzuca się wyzwiskami, tylko się go morduje.
What they do is murder him. They do not uh, repre- they do not censor the press.
Tam nie ma cenzury prasowej, ponieważ prasa została zlikwidowana.
They wiped the press out. They sent the army in to blow up the church radio station.
Wysyła się żołnierzy, by wysadzili katolicką radiostację.
The editor of the independent newspaper was found in a ditch, mutilated, cut to pieces with machete.
Wydawca niezależnej gazety został znaleziony w rynsztoku, był posiekany na kawałki maczetą.
May I continue? I did not interrupt you.
Mogę kontynuować?
But they, they, excuse
Ja panu nie przerywałem.
You say, or do you want to simply lie systematically on television?
that was nineteen. I'm talking. I'm talking. I'm talking about nineteen. I'm talking about nineteen eighty.
You are a systematic liar.
I'm talking.
Mówię o roku osiemdziesiątym.
Did these things happen or didn't they?
Jest pan kłamcą.
These things did not happen in the context in which you suggested all.
Zdarzały się podobne rzeczy, czy nie?
I, we,
Na pewno nie w takim kontekście, jak pan je przedstawiał.
yeah.
Czyżby? Jest pan zwykłym oszustem i nadszedł czas, by się o tym ludzie dowiedzieli.
It, it's clear. It's clear why you want to divert me from the discussion that I'm. Yeah.
Teraz rozumiem, dlaczego nie daje mi pan dojść do słowa.
But let me Uh, but let's continue with.
Nie o to chodzi, po prostu jesteśmy już zmęczeni bzdurami.
Except we can't. I'm afraid we're out of time.
Kontynuujmy dyskusję.
Thank you both, John Silver and Noam Chomsky. Okay.
Niestety nasz czas dobiegł końca.
Last time you were here, uh, you spoke about how when you go overseas, you are given access to the mass media.
Gdy ostatnim razem był pan naszym gościem, opowiadał pan, że media stoją przed panem otworem. Kiedy wyjeżdża pan za granicę, czego nie można powiedzieć o Stanach Zjednoczonych?
But here, that doesn't seem to be the case. Has that changed at all?
Czy od tamtej pory coś się zmieniło?
Have you ever been invited to appear on uh, Nightline or Brinkley?
Został pan zaproszony do wystąpienia w Nightline czy Brinkley?
Yes, I have a couple times been invited to speak on Nightline.
Tak, kilka razy proszono mnie, bym wystąpił w Nightline.
I uh, couldn't do it.
Nie mogłem, akurat miałem inne plany.
I had another talk and something or other.
Ale mówiąc szczerze, nie przywiązuję do tego wagi.
And to tell you the honest truth, I don't really care very much. FAIR, the media monitoring group, published a very interesting study of Nightline.
FAIR, grupa monitorująca media, opublikowała bardzo interesującą pracę o Nightline.
It shows that their conception of spectrum of opinion is ridiculously narrow European world standards.
Okazuje się, że spektrum ich widowni jest niezwykle wąskie jak na europejskie czy światowe standardy.
Fair przeanalizowała osiemset sześćdziesiąt pięć programów Nightline. Spośród tysiąca pięciuset trzydziestu gości na widowni dziewięćdziesiąt dwa procent stanowili biali, osiemdziesiąt dziewięć procent to mężczyźni, w osiemdziesięciu procentach byli to profesjonaliści, urzędnicy państwowi lub pracownicy korporacji.
Let me tell you a personal experience.
Opowiem o swoim osobistym doświadczeniu.
I happened to be in Madison, Wisconsin, on a listener-supported radio station, community radio station, very good one.
Na zaproszenie bardzo dobrej, niezależnej stacji radiowej pojechałem do Madison w stanie Wisconsin.
I was having an interview with the news director. I've been on that program dozens of times, usually by telephone.
Udzielałem wywiadu dyrektorowi działu wiadomości. Dziesiątki razy występowałem w tym programie.
And he's very good. He gets all sorts of people.
Zazwyczaj brałem w nim udział telefonicznie.
And he started the interview by playing for me a uh, tape of an interview that he had just had and had broadcast with the guy who's uh,
Dyrektor, facet na poziomie, zaprasza do swojego programu różnych ludzi. Rozpoczął rozmowę od zaprezentowania taśmy z wywiadem, który dopiero co przeprowadził z jakimś gościem z Nightline.
in Nightline. I think his name is Jeff Greenfield or some such name.
Nazywał się chyba Jeff Greenfield, czy jakoś tak.
Does that name mean anything?
Mówi wam coś to nazwisko? Nazywam się Jeff Greenfield, oglądają państwo Nightline.
About uh, just in the selection of guests Nightline.
Co pan powie o doborze gości do waszego programu?
Why is Noam Chomsky never on Nightline?
Dlaczego Noam Chomsky nigdy nie został zaproszony do Nightline?
Couldn't begin to tell you.
One of the leading intellectuals in the entire world.
Nie potrafię na to odpowiedzieć. Jest jednym z najwybitniejszych intelektualistów na świecie.
I have no idea.
Nie mam pojęcia.
I mean, I can make some guesses.
Mogę się tylko domyślać.
Uh, he may be one of the leading intellectuals who uh, can't talk on television.
Możliwe, że jest jednym z najwybitniejszych intelektualistów, którzy nie potrafią rozmawiać przed kamerami.
You know, that's a standard that's very important to us.
Wie pan, że ta umiejętność jest dla nas bardzo ważna.
If you've got a twenty-two minute show and a guy takes five minutes to warm up, now I don't know whether
Cały program trwa dwadzieścia dwie minuty, gość potrzebuje pięciu minut, żeby zacząć mówić z sensem.
uh, he's out.
Nie wiem, może Chomsky właśnie taki jest.
One of the reasons why Nightline has the usual suspects is one of the things you have to do in the show is know that the person can make the point within the framework of television.
Jednym z kryteriów doboru gości do Nightline jest potwierdzona umiejętność zachowania się w studiu. Ludzie powinni zrozumieć, że identyczną pomyłką byłoby zaproszenie do studia osoby, której odpowiedź na pytanie zabiera osiem minut, jak i rozmówcy nie mówiącego po angielsku.
And if people don't like that, they should understand it is about as sensible to book somebody who will take eight minutes to give an answer as it is to book somebody who doesn't speak English. But in the normal given flow, that's another cultural factor.
Ze względów kulturowych musimy zapraszać wyłącznie ludzi znających nasz język.
You gotta have English speakers. We also need precision.
Wymagamy też zwięzłych odpowiedzi.
So Greenfield, or whatever his name is, hit the nail on the head.
Greenfield trafił w samo sedno.
The U S media are alone in that it is, you must meet the condition of concision.
Amerykańskie media są pod tym względem osamotnione. Należy w nich przestrzegać zasady zwięzłości.
You gotta say things between two commercials or in six hundred words.
Na wypowiedź pozostaje czas pomiędzy dwoma reklamami. Albo trzeba się zmieścić w sześciuset słowach.
And that's a very important fact, because the beauty of concision, you know, saying a couple sentences between two commercials, the beauty of that is that you can only repeat conventional thoughts.
To jest bardzo ważne, ponieważ zwięzłość, czyli wypowiadanie się w kilku zdaniach pomiędzy reklamami, polega na tym, że ma się możliwość powtarzania w kółko kilku utartych myśli.
I was reading Chomsky twenty years ago. I think his notion, his attempt to forward news book called Engineering Consensus for the Manufacturing Consensus.
Dwadzieścia lat temu czytywałem Chomskiego, ale według mnie jego teorie mogą pochodzić nawet z Neptuna.
I mean, some of that stuff to me looks like it's from Neptune.
Po raz pierwszy mieszkańcy Ziemi mogą na własne oczy zobaczyć system Neptuna.
This is the first time the Neptune system has been seen clearly by human eyes.
Te zdjęcia zaledwie kilka godzin temu zostały zrobione przez Voyagera dwa.
These pictures, taken only hours ago by Voyager two, are its latest contribution.
You know, he's perfectly entitled to say that I, I'm seen it through a prism too.
Ma pełne prawo twierdzić, że moje spojrzenie również jest wypaczone, ale moim zdaniem jego twierdzenia o ograniczaniu dyskusji w naszym kraju są absolutnym idiotyzmem.
But my view of that, of, of his notions about limits of debate absolutely whack.
Suppose I get up on Nightline, whatever, it's two minutes, and I say Gaddafi is a terrorist, Khomeini is a murderer, you know, et cetera, et cetera.
Przypuśćmy, że występuję w Nightline, dają mi moje dwie minuty, a ja mówię, że Kaddafi jest terrorystą, Chomeini to morderca, Rosjanie najechali na Afganistan i dalej w tym tonie.
Uh, the Russians, you know, invaded Afghanistan, I mean, all that sort of stuff.
Nie muszę tego popierać żadnymi dowodami, wszyscy mi po prostu potakują.
I don't need any evidence. Everybody just nods. On the other hand, suppose you say something that just isn't regurgitating conventional piety.
Z drugiej strony załóżmy, że powiem coś, co nie mieści się w ogólnie przyjętych ramach, coś nieoczekiwanego i kontrowersyjnego.
Suppose you say something that's the least bit unexpected or controversial.
Na przykład
Suppose you I mean, the biggest international terror operations that are known are the ones that are run out of Washington.
Największe międzynarodowe operacje terrorystyczne były kierowane z Waszyngtonu.
Or suppose you say what happened in the nineteen eighties is the U S government was driven underground.
Albo powiem, że w latach osiemdziesiątych rząd Stanów Zjednoczonych został zapędzony w kozi róg lub że Stany Zjednoczone najechały południowy Wietnam.
Suppose I say the United States is invading South Vietnam, as it was.
Taka jest prawda.
The best political leaders are the ones who are lazy and corrupt.
Najlepsi polityczni przywódcy to ci, którzy są leniwi i skorumpowani.
If uh, the Nuremberg laws were applied, uh, then every post-war American president would have been hanged.
Gdyby zastosowano u nas prawo norymberskie, każdy powojenny amerykański prezydent powinien zostać powieszony.
The Bible is probably the most genocidal book in comparative the whole canon.
Biblia jest prawdopodobnie najbardziej krwawą księgą w dziejach ludzkości.
Education is a system of imposed ignorance.
Edukacja to system uczący ignorancji. W stosunkach międzynarodowych jest tyle samo moralności, co w czasach Dżingis-Chana.
No more morality in world affairs, fundamentally, than it was in the time of Genghis Khan. They're just different, you know, they're just different factors to be concerned with.
Zmieniły się tylko realia. Mówił Noam Chomsky. Dziękuję.
Noam Chomsky.
Ludzie całkiem zresztą słusznie będą chcieli wiedzieć, co miałem na myśli, dlaczego powiedziałem coś podobnego.
Well, you know, people will reason, reasonably expect to know what you mean. Why did you say that? I never heard that before.
Nigdy czegoś takiego nie słyszeli.
Uh, if you said that, you better have a reason.
Jeśli tak twierdzisz, lepiej będzie, jeżeli masz na to dowody.
You know, you better have some evidence. In fact, you better have a lot of evidence, because that's pretty startling comment.
Dużo dowodów, ponieważ te opinie są szokujące.
Uh, you can't give evidence if you're stuck with decision.
Jednak nie można przedstawić wiarygodnych dowodów, jeśli ma się być zwięzłym.
That's the genius of these, of this structural constraint.
Na tym polega genialność wymogu bycia zwięzłym w mediach.
And in my view, if people like Nightline and McNeil Lehrer and so on were smarter, if they were better propagandists, they would let dissidents on, let them on more, in fact.
Moim zdaniem, gdyby ludzie tworzący takie programy jak Nightline czy MacNeil byli mądrzejsi albo byliby lepszymi propagandistami, dopuściliby do głosu dysydentów, pozwoliliby nam mówić.
The reason is that they would sound like they're from Neptune. Comes our special conversation on the Middle East crisis.
Za chwilę dyskusja na temat kryzysu na Bliskim Wschodzie.
Tonight, activist, writer, and professor Noam Chomsky.
Naszym dzisiejszym gościem będzie aktywista, pisarz i profesor Noam Chomsky.
Again, there is, has been an offer on the table, which we rejected, an Iraqi offer last April
W kwietniu zeszłego roku otrzymaliśmy od Iraku ofertę, którą odrzuciliśmy.
Okay, I have to, uh,
to uh, uh, eliminate their chemical and other unconventional arsenals if Israel were to simultaneously do the same.
Dotyczyła likwidacji irackiego arsenału broni chemicznej i niekonwencjonalnej, pod warunkiem, że Izrael równocześnie
have to end it there.
But I think that should be pursued as well.
zrobi to samo.
Sorry to interrupt you.
Musimy kończyć.
I have to end it there. That's the end of our time.
Odrzuciliśmy tę propozycję. Przepraszam, że przerywam, ale musimy kończyć.
Professor Chomsky, thank you very much for joining us.
Nasz czas się wyczerpał.
A T and T has supported the MacNeil Lehrer News Hour since nineteen eighty-three, because quality information and quality communications is our idea of a good connection. A T and T, the right choice.
Oh, okay.
Okay, if you just, can you just
Może nam pan dać chwilę, byśmy zrobili dwa ujęcia?
Okay. It, yeah, what about the, uh, the, the mic?
Well, I better go up.
Is it a problem or not?
I, I better go up, Mark. I think there's some stuff hanging around here.
Okay. Right, the idea of this one is it's just a shot where I'm sitting talking to you and you're sitting listening to me.
Chcemy nakręcić ujęcie pokazujące mnie mówiącego, a pana słuchającego.
I'll ask you, though, if you don't speak to me or move your lips so that I can be seen to be asking you a question.
Proszę przez chwilę nic nie mówić i nie poruszać ustami.
The reason for the shot is simply this. Okay, just don't talk to me and I'll keep going.
By wyraźnie było widać, że zadaję panu pytanie.
Uh, the reason for the shot, I'll explain it through because I usually find that's the easiest way to do it. The reason for the shot is I need a shot where you're sitting and seen as you are.
Użyję później tego ujęcia w czołówce, kiedy będę pana przedstawiał, wyjaśniał, kim pan jest i dlaczego zaprosiłem pana do udziału w swoim filmie.
I can use the shot to introduce you, explain who you are, what you things I'm doing. But if you don't speak to me, I can also use... Got it? Okay, thanks for your time. Right.
Dziękuję.
If there is a narrow range of opinion in the United States, and it is harder to express a, a variety of, of different opinions, why do you live in the U S?
Skoro w Stanach Zjednoczonych tak trudno mieć własne zdanie i wyrażać odmienne opinie, dlaczego pan tutaj mieszka?
Oh, I think well, first of all, it's my country, and secondly, it's in many ways, it's the freest country in the world.
Po pierwsze, to moja ojczyzna, a po drugie, pod wieloma względami to najbardziej wolny kraj na świecie.
And I think there's more possibilities for change here than in any other country I know.
Jest w nim więcej możliwości zmian niż gdziekolwiek indziej.
But again, comparatively speaking, it's the country where the state is probably most restricted.
Poza tym to kraj, który ma najbardziej skrępowany ustawami rząd na świecie.
But isn't that what you should be looking at comparatively rather than in
Czy nie powinien pan raczej podchodzić do tego
Yes, I do.
absolute terms? That you don't,
porównawczo?
Of course, I do.
you don't create that
On the,
Tak właśnie robię, nie
impression.
con- on the contrary.
widać.